And your voice was all I heard.
O jak trudno. O, moja dupa. Edzio? Co ty tu robisz?
Weź, jakby mojej dupy nigdy nie widział.
O!
Nigdy mojej dupy nie widziałeś?
Co ty? Co ty żresz? Ja rozumiem, że jak gówno wychodzi, to musi hałasować, ale...
Pinok! Pinok!
Masz papier!
A co ty w ogóle tutaj robisz?
Poluję na jaskółki.
A, dobra, to mi nie przeszkadzaj, teraz później się skimamy.
O ty kurwa! Zaraz cię dorwę! O ty lujo! Mały gnoj! Jebaniec! Jebaniec! Tu się chowasz! Sandrino! Chodź tu! Chodź tu, mamusi! Chodź! Chodź!
O nie! O nie! Cholera! W moim lesie nie daruję ci tego!
Stop! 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 Co tu się kurwa dzieje, co? Hej! Hello!
Łódka są moje!
Mam cię w dupie, kościotrupie! To miejsce jest nieświeże!
Patrz, Bello, to wszystko dla ciebie! Lampa też? No pewnie, podnosisz oczy tym pięknym antykiem. Ładny, nie? A tort? Wiedziałam, że o czymś zapomniałam. Ale czekaj, mamy dla ciebie prezent. Weźmy ci prezent. Wow. O!
Bella, twoja krew jest nieświeża! Bella, masz wszy? Bella, masz wszy? Powiedz to. Daj sprawdzę, masz wszy?
Nie, nie mam żadnych.
Dlaczego płaczesz? Bella, dlaczego płaczesz? Nie możesz powiedzieć wszystko. Bella, dlaczego płaczesz? Dlaczego?
Nie mylisz mi od dni, czuję się jak dziewica.
Przyznaję się, zrobiłem to specjalnie, żebyś miała większą ochotę. Wybacz mi, Bella.
A dlaczego się ode mnie w ogóle nie odzywasz przez 2 dni? No, od momentu moich...
Muszę ci coś powiedzieć. Pamiętasz, jak były twoje urodziny?
No.
Śpiliśmy się wszyscy w trzy dupy do trupa. Pamiętasz to? Ale naprawdę pamiętasz?
Aha. No.
I wtedy Jasper skoczył na ciebie jak Małysz ze skoczni. Ni z gruchy, ni z pietruchy naskoczył na ciebie, lecz ja w ostatniej sekundzie... Nie kłamię!
Nie! Nie.
Odrzuciłem cię na ścianę.
Jasper by nie mógł!
3 dni leżałaś w szpitalu!
Kłamiesz! Poślę cię do sądu!
Za co? Bella, leżałaś 3 dni w szpitalu. Naprawdę. I ze względów bezpieczeństwa muszę cię rzucić. Nie dlatego,
Nie, co?
żeby ci czegoś brakowało albo coś, nie masz czegoś. Nie jestem wybredny, naprawdę. Ale muszę z tobą zerwać. Jesteś pusta. Nie, przepraszam, nie chciałem tego mówić. Muszę z tobą zerwać ze względów bezpieczeństwa. Jak odejdę, będziesz bezpieczna. Nie obgryzaj paznokci. Bella, będziesz bezpieczna.
Nie!
Muszę odejść. Muszę odejść, Bella, Bella.
Nie!
Edward! Tylko ptasie, no! No nie zostawiaj mnie! Ej, no Maniek, no! Ej!
Obudź się, chamie.
Nie kręć! Edward?
Bela! Bela! Bela, co ty tu robisz? Co się stało, dziewczyno? Co się stało? Pierdolił. Kto?
Edzio!
Nie, nareszcie! A co on ci zrobił?
Rzucił mnie.
Wezmę cię do lapusz. Musisz się pocieszyć.
Beleczko, córeczko, moja dupeczko, co się z tobą dzieje? Nie sypiasz, do szkoły nie chodzisz, nie oddychasz, nie sikasz. Ile mam jeszcze tych pieluch kupić? Wracasz do matki, jednym słowem. Wracasz do matki!
To moja słuchawka. Co?
Wracasz do matki!
Do jakiej matki?
Do twojej matki, twojej matki!
Nie! Tak!
Tak, wracasz do matki!
Co?
Jajco!
Chcesz, żebym ci jajecznicę ugotowała? Dobra, idę.
Nie! Żadną jajecznicę! Wracasz do matki, bo nie sypiasz i się moczysz!
Idę do garów, idę, idę!
Się moczysz!
Pis na wodę!
Ja nie będę zarabiał pieniędzy na twoje pieluchy!